Witam, z tej strony Łukasz, czyli Naładowany. Naładowany pasją do nowych technologii, sztuki kręcenia filmów, jak i ogólnie ludzi twórczych. Więcej na temat kanału opowiem Ci w innych filmach. Zapraszam do oglądania, subskrypcji, łapek w górę i sekcji komentarzy. Omawiany mikrofon jest to mikrofon studyjny w cenie do 180 zł. Dla ludzi szukających dobrej jakości, jak i też mniejszym uszczerbku w portfelu. Mówię tutaj o mikrofonie firmy Maono z serii AU-A04. Sprzęt przychodzi w dość dużym opakowaniu z racji tego, że nie jest to sam mikrofon, lecz dołączone ramię wraz z koszem antywibracyjnym i całość przykręcana do stołu. Pop filtr i gąbka do mikrofonu również w zestawie, więc nie trzeba nic więcej. Mikrofon łączy się poprzez kabel USB typu A, więc dla ludzi bez złącza jack 3,5 mm świetna sprawa. Nic nie trzeba instalować, czyli tak zwane plug and play. Konstrukcja samego zestawu jest metalowa i wygląda na solidną, aczkolwiek sam mikrofon strasznie się palcuje, więc zamontować i nie dotykać. Korzystam już z tego mikrofonu małą chwilę i jestem zadowolony. Może nie jest to najwyższa półka, lecz nigdy nie pracowałem w radiu i po małej regulacji dźwięk jest czysty, bez większych szumów i głos w odsłuchu posiada głębię, czyli to, czego potrzebuję. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie filmu. Jeśli podobała Ci się moja recenzja, zapraszam do subskrypcji i polubienia kanału. Jeśli chcesz coś dodać od siebie, zapraszam do komentowania. Wszystko, co słyszeliście w tym filmie, zostało nagrane omawianym mikrofonem firmy Maono, więc ocenę jakości zostawiam Wam.